Halo, halo, raz, dwa, jak mnie słychać? Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, raz, jak mnie słychać?
Dwa, trzy.
Raz, dwa, raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, raz, jak mnie słychać?
Dwa, trzy.
Raz, dwa, raz. No dobra. Taki krótki streamik, dwuminutowy. Wiem, że kanał dopiero raczkuje. Eee, będziemy go rozwijać z czasem. A korzystając z chwili wolnego, bo zaraz, no, zaraz się zbieram do rodziców swoich na Wigilię. Chciałem życzyć wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i spokoju w święta, eee, owocnych ekspów, nie tylko, powodzenia w życiu prywatnym. Eee, co jeszcze? Szczęśliwego nowego roku, ustabilizowanie sytuacji finansowej, znalezienie drugiej połówki, niekoniecznie w tchajs albo w lodówce. No i żeby się w końcu ta chujnia skończyła. Ta cała pandemia. Życzę ja, chłopaki, z którymi gram. I, i tyle. Nagrywam to po prostu w postaci streama, on się tam później zapisze. No i tyle. Cóż więcej mogę życzyć. Żebyśmy się częściej spotykali, żeby można było rozwinąć kanał i stworzyć stowarzyszenie ludzi normalnych inaczej, bo tylko taci, tacy są, że tak powiem, w stanie wytrzymać nasze głupie żarty na streamach. Więc reasumując jeszcze raz, wszystkiego najlepszego w nowym roku i spokoju w święta, i żebyście się nawpierdalali jak świnie, i żebyście ważyli sto pięćdziesiąt kilo, żeby wam się nie chciało wychodzić z domu, tylko żebyście bili level. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam. Hejka.